Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kanał YouTube Iwonna Teresa przedstawia Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort. List okólny do przyjaciół Krzyża. Czyta Iwonna Teresa. Część pierwsza. Doskonałość zjednoczenia przyjaciół Krzyża. Niech Duch Boga Żywego będzie życiem, mocą i treścią tego listu. Niech jego namaszczenie będzie atramentem mojego pisma. Niech boski krzyż będzie moim piórem, a wasze serca moim papierem. Doskonałość zjednoczenia przyjaciół Krzyża. Zebraliście się razem, przyjaciele Krzyża, jak ukrzyżowani żołnierze, aby walczyć ze światem, nie uciekając przed nim jak zakonnicy i zakonnice w obawie, że zostaną pokonani, lecz jako dzielni i waleczni wojownicy na polu walki, nie cofając się ani nie wycofując. Odwagi, bądźcie dzielni w boju. Zjednoczcie się mocno, jednością umysłów i serc. Nieskończenie silniejszą i straszniejszą dla świata i dla piekła, niż są dla nieprzyjaciół państwa zewnętrzne siły Zjednoczonego Królestwa. Diabły jednoczą się, żeby was zgubić. Wy zjednoczcie się, żeby powalić ich na ziemię. Chciwcy jednoczą się, żeby kupczyć dla zysku złotem i srebrem. Wy zjednoczcie swoje wysiłki, żeby zdobyć ukryte w krzyżu skarby wieczności. Rozpustnicy jednoczą się, aby hulać. Wy zjednoczcie się, żeby cierpieć. Wzniosłość imienia przyjaciela Krzyża. Nazywacie się przyjaciółmi Krzyża. Jak wielkie to imię, muszę wyznać, że jestem nim zachwycony i olśniony. Jaśnieje ono bardziej niż słońce. Wznosi się ponad niebiosa. Jest bardziej chwalebne i dostojne niż najwspanialsze tytuły królów i cesarzy. Jest to wzniosłe imię Jezusa Chrystusa, prawdziwego Boga i zarazem prawdziwego człowieka. Bez wątpienia jest to imię chrześcijanina. Jeżeli jednak zachwyca mnie jego blask, to przeraża również jego ciężar. Ileż koniecznych, a trudnych zobowiązań kryje się w tym imieniu. Duch Święty wyraził je w następujących słowach. Rodzaj wybrany, królewskie kapłaństwo, naród święty, lud nabyty.
Przyjaciel Krzyża jest człowiekiem wybranym przez Boga spośród dziesięciu tysięcy żyjących według zmysłów i rozumu, aby był człowiekiem całkowicie Bożym, który wznosi się ponad rozum i całkowicie przeciwstawia się zmysłom przez życie i światło czystej wiary oraz żarliwe umiłowanie krzyża. Przyjaciel Krzyża jest wszechwładnym królem i bohaterem, który odnosi zwycięstwo nad szatanem, nad światem i nad ciałem w ich trzech pożądliwościach. Umiłowaniem upokorzeń powala pychę szatana, umiłowaniem ubóstwa zwycięża chciwość świata, umiłowaniem bólu osłabia zmysłowość ciała. Przyjaciel Krzyża jest człowiekiem świętym i oderwanym od wszystkiego, co widzialne. Jego serce wznosi się ponad wszystko, co nietrwałe i zniszczalne. Rozmawia o tym, co w niebie. Przechodzi przez ziemię jak obcy i pielgrzym, a nie oddając jej swojego serca. Patrzy na nią z góry, obojętnie i stąpa po niej z pogardą. Przyjaciel Krzyża jest wspaniałą zdobyczą Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego na Golgocie. W jedności ze swoją świętą Matką jest Benonim lub Beniaminem, synem boleści i prawicy, zrodzonym w jego bolejącym sercu, wydanym na świat przez jego przebity prawy bok i skąpanym w szkarłacie jego krwi. Wierny krwi, z której się zrodził, oddycha tylko krzyżem, krwią i śmiercią dla świata, dla ciała i dla grzechu, aby na tej ziemi być ukrytym całkowicie z Jezusem Chrystusem w Bogu. Wreszcie doskonały przyjaciel krzyża jest nosicielem Chrystusa, a raczej jest Jezusem Chrystusem, tak że naprawdę może powiedzieć: żyję, ale już nie ja, lecz żyje we mnie Chrystus. Moi drodzy przyjaciele krzyża, czy przez swoje uczynki jesteście właśnie tacy, zgodnie ze znaczeniem waszego wzniosłego imienia? Albo przynajmniej, czy naprawdę pragniecie i chcecie stać się takimi za łaską Bożą w cieniu krzyża z Golgoty i Matki Bożej Litościwej? Czy obieracie niezbędne do tego celu środki? Czy weszliście na prawdziwą drogę życia, która jest wąską i ciernistą drogą Golgoty? Czy też raczej, a wcale o tym nie myśląc, znajdujecie się na szerokiej drodze świata, która jest drogą zatracenia? Czy wiecie, że jest droga, która człowiekowi wydaje się prosta i pewna, a prowadzi do śmierci?
Czy wyraźnie odróżniacie głos Boga i Jego łaski od głosu świata i natury? Czy wyraźnie słyszycie głos Boga, naszego dobrego Ojca, który rzuciwszy potrójne przekleństwo na tych wszystkich, którzy idą za pożądliwościami świata, woła do nas z miłością, wyciągając ku nam ramiona. Odłącz się, mój wybrany ludu, drodzy przyjaciele krzyża mojego Syna, odłącz się od światowców wyklętych przez mój majestat, obłożonych klątwą przez mojego Syna i potępionych przez mojego Ducha Świętego. Baczcie, żeby nie spocząć na ich zadżumionym tronie. Nie chodźcie na ich narady, nie zatrzymujcie się nawet na ich drodze. Uciekajcie z wielkiego i przebrzydłego Babilonu. Słuchajcie tylko głosu mojego umiłowanego Syna. Podążajcie tylko Jego śladami, gdyż dałem Go wam, aby był waszą drogą, waszą prawdą, waszym życiem i waszym wzorem. Ipsum audite. Czy wsłuchujecie się w słowa umiłowanego Jezusa, który woła do was, uginając się pod brzemieniem krzyża? Venite post me. Pójdźcie za mną. Kto idzie za mną, nie chodzi w ciemności. Ufajcie, jam zwyciężył świat. Dwa stronnictwa. Oto, moi drodzy współbracia, każdego dnia stają przed wami dwa stronnictwa: Jezusa Chrystusa i świata. Stronnictwo naszego umiłowanego Zbawiciela znajduje się po prawej stronie. Wspina się pod górę wąską ścieżką, zacieśnioną bardziej niż kiedykolwiek przez zepsucie świata. Na czele dobry nauczyciel idzie boso, z głową ukoronowaną cierniami, cały zakrwawiony, obarczony ciężkim krzyżem. Podąża za nim tylko garstka najdzielniejszych ludzi. Jedni bowiem nie słyszą jego wątłego głosu wśród wrzawy świata, inni zaś nie mają odwagi naśladować go w ubóstwie, boleściach, upokorzeniach i innych krzyżach, które będąc w jego służbie koniecznie trzeba nieść przez wszystkie dni życia. Po lewej stronie znajduje się stronnictwo świata albo szatana, najliczniejsze, najbardziej imponujące i błyskotliwe, przynajmniej pozornie. Biegnie tam i tłoczy się cały elegancki świat, chociaż drogi są szerokie i bardziej niż kiedykolwiek rozdeptane przez rzesze, napływające tam strumieniami są usłane kwiatami, otoczone przyjemnościami i zabawami, wyłożone złotem i srebrem.
Po prawej mała trzutka, podążająca za Jezusem Chrystusem, mówi tylko o łzach, o pokutach, o modlitwie i o pogardzie dla świata. Wciąż słychać słowa przerywane szlochem. Cierpmy, płaczmy, pośćmy, módlmy się, prowadźmy życie ukryte, pełne upokorzeń, wyzbywajmy się dóbr, umartwiajmy się. Kto bowiem nie ma ducha Jezusa Chrystusa, czyli ducha krzyża, ten do Niego nie należy. Ci, którzy należą do Jezusa Chrystusa, ukrzyżowali swoje ciało razem z Jego pożądaniami. Trzeba upodabniać się do Jezusa Chrystusa albo iść na potępienie. Odwagi wołają, odwagi. Jeżeli Bóg jest dla nas, w nas i przed nami, to kto będzie przeciwko nam? Ten, który jest w nas, jest mocniejszy od tego, który jest w świecie. Sługa nie jest większy od swego Pana. Chwila małego utrapienia przynosi bezmiar wiecznej chwały. Wybranych jest mniej niż się wydaje. Tylko ludzie odważni i gwałtowni siłą zdobywają niebo. Wieniec otrzyma tam tylko ten, kto walczył przepisowo, zgodnie z Ewangelią, a nie wedle mody. Walczmy zatem mężnie, biegnijmy szybko, aby osiągnąć cel, aby zdobyć wieniec. Tymi, między innymi boskimi słowami, przyjaciele krzyża dodają sobie nawzajem otuchy. Przeciwnie światowcy, zagrzewając się do trwania w swym pozbawionym skrupułów złu, codziennie wołają: życie, życie, pokój, pokój, radość, radość, jedzmy, pijmy, śpiewajmy, tańczmy się, bawmy się. Bóg jest dobry, Bóg nie stworzył nas po to, żeby nas potępić. Bóg nie zabrania oddawać się rozrywkom. Z tego powodu nie będziemy potępieni, nie miejmy żadnych skrupułów. Non moriemini i tak dalej. Pamiętajcie, drodzy współbracia, że nasz dobry Jezus patrzy teraz na nas i mówi każdemu z nas osobna. Oto niemal wszyscy opuszczają mnie na królewskiej drodze krzyża. Zaślepieni bałwochwalcy natrząsają się z mojego krzyża jako z szaleństwa. Uparci Żydzi gorszą się nim jako przedmiotem budzącym grozę. Heretycy łamią go i zwalają na ziemię jako rzecz godną pogardy. Ale co mogę powiedzieć jedynie ze łzami w oczach i sercem przebitym boleścią? Moje dzieci, które wychowałem na własnej piersi i uczyłem w swojej szkole, moje członki, które ożywiałem swoim duchem, opuściły mnie i wzgardziły mną, stając się wrogami mojego krzyża. Czy także i wy chcecie mnie opuścić, uciekając od mojego krzyża jak światowcy, którzy pod tym względem są antychrystami?
Czy aby upodobnić się do tego świata, chcecie wzgardzić ubóstwem mojego krzyża, by uganiać się za bogactwami, unikać cierpienia mojego krzyża, by szukać przyjemności, znienawidzić upokorzenia mojego krzyża, by ubiegać się o zaszczyty? Mam wielu pozornych przyjaciół, którzy zarzekają się, że mnie miłują, ale w gruncie rzeczy mają mnie w nienawiści, gdyż nie miłują mojego krzyża. Wielu przyjaciół mojego stołu, a bardzo niewielu mojego krzyża. Na to pełne miłości wezwanie Jezusa wznieśmy się ponad samych siebie. Nie pozwólmy zwodzić się naszym zmysłom, jak Ewa. Wpatrujmy się tylko w ukrzyżowanego Jezusa, który daje początek naszej wierze i ją doskonali. Uciekajmy przed zepsuciem spowodowanym żądzą zepsutego świata. Miłujmy Jezusa Chrystusa pięknie, czyli poprzez wszelkiego rodzaju krzyże. Rozważajmy te przedziwne słowa naszego umiłowanego nauczyciela, które kryją w sobie całą doskonałość życia chrześcijańskiego. Jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Amen.